Dobra, spróbuję teraz z Wami obciąć jedno drzewko. Uprzątnę sobie trochę drogę. Jest to Jonatan. Jak się za niego wziąć? Widzicie, że korona wyrosła przez wilki do góry. Wilki zasłoniły dolną część korony i wszystko tutaj usycha. Nie dość, że są tak pokrzyżowane, że światło tu na pewno nie dojdzie, nie mówiąc o ładnych owocach. Dlatego najpierw zaczynam od obcięcia suchych gałęzi od dołu i to mi już sporo rozjaśni. Tu gałąź idzie na dół całkiem, więc ją utniemy. Owoce na, do ziemi nie dostawały. Tu mamy taką suchą. Ta też idzie bardzo do dołu. Ciężko będzie pod drzewem wykosić. Tu się nam krzyżuje. Tutaj też nam się krzyżuje. Tutaj mamy tak wilka. Te wszystkie wilki pójdą do usunięcia, żeby doświetlić wnętrze korony. Ten wilk nam ucieka. Tu jest cała sucha.
Teraz tak, tu się nam krzyżuje praktycznie ciemno, będą mieć jabłka. Tak. Tutaj mamy takiego wilka. Tu następnego. Tu możemy cały ten czubek uciąć. Tu jest następny wilk. Chociaż to się wszystko krzyżuje z tą gałęzią, więc możemy to całe uciąć. Tu jest suchy. Ten idzie do dołu i będę o niego zawadzał za każdym razem. Dobra, to ściągniemy, żeby było widać już więcej. Jak to wygląda. Tu mamy takiego wielkiego wilka. To się wszystko krzyżuje nam z normalnymi gałęziami. I już drzewko inaczej wygląda. Teraz tak, ta gałąź krzyżuje się z tą, więc ją całą utnę. Ta też nam się krzyżuje, ale tutaj utnę starszą dolną. O. Teraz tak, ta gałąź krzyżuje się z tymi. Ta pójdzie w tą stronę i te ładnie będą doświetlone. Teraz tak, to jest do ziemi praktycznie, więc możemy tu uciąć. Tu już mam dwie takie młode gałązki. Tą z góry utniemy. Tamte dwie też.
Dobra, te wilki również. Tu zostawimy to. A? Teraz tak, to wchodzi nam tutaj do środka, więc tu utniemy. Dobra. Tu mamy wilka. Dobra. Teraz trochę sekator. Co my tu mamy? To nam idzie do góry. To możemy uciąć, bo też będę oczy sobie o nią wybijał. To już zostaje. Tu mamy suchą. Tu się nam krzyżuje. Tu jest suchy. Tu jest wilk. Tu się nam krzyżuje do środka. Tą też wytniemy całą. Tu mamy wilka. Ta gałązka idzie nam tutaj w tą stronę. To już mogę zostawić. Tu nam tak, to gniazdo wilków idzie do góry. To jeszcze wyciągnę. O, tu się nam krzyżuje ta gałązka. To możemy obciąć całe. Tu się nam wszystko krzyżuje, więc tak, tu środek wyczyścimy. Ciach. Dobra. Tu jest co suche, więc to całe możemy uciąć. Tu nam idzie do góry. Tu nam całe gniazdo bruździ. O, pięknie. Teraz te wszystkie gałązki pójdą do boku, nie będą rosły do góry. To jeszcze skrócimy. Tu jeszcze, żeby było przejście, suche utniemy. Dobra, tu jest jeszcze taki rak bakteryjny.
No i to by było na tyle. Całkiem inaczej teraz wygląda.